Dzień dobry, rozpoczynamy poszukiwanie kont do kolejnej partii naszego przeciwnika. Ok, kolor biały. Szybko sprawdzamy datę konta przeciwnika, choć... Dobra, trudno, bo coś się nie ładuje. Ok, konto sprzed roku. Dobrze, coś się zbugowało na chwilę. Ruch E4. Obrona znowu sycylijska. Czekam wreszcie na E5 w tej serii, bo jeszcze nie było. Ok, wariant Rossolimo, który zadebiutował całkiem niedawno na kanale. Jeszcze teorii w ogóle w nim nie znam, także na wesoło, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Stawiam sobie tutaj gońca. Czasami w tych pozycjach chcemy zbić, a czasami po prostu trzymamy napięcie. Po ruchu D6, jakiś C3, D4 wygląda bardzo zdrowo. Zawsze nie musimy się obawiać o utratę gońca, póki mamy możliwość skoczenia tu skoczkiem i obrony gońca, jednocześnie broniąc króla. Nie wiem, czy od razu D4 się też nie gra w tej pozycji, żeby zagrać tędy. Można też wybijać, wybijać. Nie wiem, co po E6 mówił komputer. Chyba słyszałem, że można wtedy od razu wybić, wybić, zagrać tędy. Bicie, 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 D4, bicie, bicie. Ale czy taka pozycja jest jakaś niesamowicie niesamowita? Nie wiem. Okej, mamy D6. Mogę D4 od razu, teoretycznie, ale podoba mi się wizja zagrania przez C3. No skoczka tu, okej, tędy. Bicie, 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 tu, to, tu. Jest spoko, także ruch D4. Jak najbardziej. Na to możemy wtrącić tędy, więc taka taktyka nie przechodzi. Hetman, szach, skoczek zasłona. Bicie to oczywiście wtrącamy bicie, bicie, zdobywamy figurę. Ok, tutaj skoczek się zasłania. Na to posunięcie mogę wybić, wybić, zagrać pionem. Musi odejść, zagramy tędy. Ok, pytanie brzmi, czy ja i tak nie chcę zagrać tędy. Teoretycznie mogę zrobić teraz roszadę, tylko bicie, bicie i tracę tutaj. Mogę zbić. Przeciwnik może też zbić pionkiem. Ja zagram tędy. On mi zagra tędy, ja tędy. Ha. Jak zagram pionem od razu, to taki ruszek może wchodzić. Chociaż mogę zrobić roszadę, tylko nastąpi bicie. Tu to on zagra gdzieś tu. Wydaje mi się, że po prostu wybicie będzie dość sensowną opcją. Ja to zagram tędy. A na odejście po prostu robimy roszadę. No i dobra, tu to po prostu roszada, teraz zagramy ruch E5. Zaatakujemy skoczka, skoczek będzie musiał odejść, otworzymy króla. Okej, bardzo mi się to podoba. Nie można... Okej, po raz przeciwnik wybił, no to wybijam skoczkiem. I mam świetnego skoczka, zaraz jakieś motywy mogą wchodzić. Zaraz zagranie wieża E1 i piona do przodu, wygląda super. Okej, czy piona do przodu mogę grać od razu? Nie wiem, za to wiem, że wieża E1 mi się bardzo podoba.
Okej, mogę zagrać piona do przodu. Jak on zagra tu, to dać szacha. A jak zbije, no to jest super. Jak zrobi roszana, to bije i też jest super. Pozycja wręcz wygląda na pogranicze wygranej w tamtej takiej sytuacji. Będzie chciał zagrać tu wieżą wtedy. Może będę miał takie jakieś motywy. Okej. Tędy nie mogę teraz. Przeciwnik sprytną w sumie obronę znalazł, bo... No właśnie. Tu, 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 tu. Trochę nie doceniłem tego ruchu. Dobrze, czy mogę zagrać tędy i na to zbić tędy i na roszadę zbić tędy? Teoretycznie mogę. Tylko czy na to nie wchodzą jakieś takie ruchy? Wtedy mogę wybić. On wybije skoczka. Ja wybijam wieżę, więc on musi wybić tu. Mogę też zagrać tędy w sumie. Tędy atakuje tu pionka i tu, a jednocześnie nie ma tych motywów z przysłonięciem. Jedynie taki ruszek mógłbym nastąpić, ale to tu. Zatem mi się to podoba. Nabicie wieżą po prostu zbijam tutaj i tworzę tutaj presję. Ok, przeciwnik podstawił widełki. Miło z jego strony. No. Ok, jeszcze tędy, ale tu mogę po prostu sobie wybić z szachem. Znaczy to robić z szachem. Na to posunięcie mogę po prostu wybić. Jak wybiję królem, mogę... Ok, to po prostu sobie wybijemy. Plus 6 na materiale. No i fajnie. Ok, zagrał tędy, no to mogę sobie wybić. On wybije tędy. Zaatakuje mi tutaj, tak? Ale mogę tędy w sumie zagrać. Atakuje hetmana. Potencjalnie jakieś widełki. Trzeba jeszcze uważać, czy kiedyś jakieś motywy na tym nie wyjdą. No dobra, to może nie jest groźne, bo sobie odchodzę gońcem i wymieniam jedną wieżę. Okej. Mogę zagrać tędy. Przeciwnik musi być tędy. Mogę zagrać tutaj. No chyba to jest proste, nie? Bo... No... Czemu nie? Jak wybiję hetmanem, no to popełnia skandaliczny błąd. Dobra, lekkie cięcie musiało nastąpić z uwagi tego, że miałem, że tak określę, włamanie do pokoju. Okej, jak zagra tu, zagram tu, on wybije, to wybijam tędy, więc po prostu mogę zagrać tędy. Okej, no to tu to mogę sobie wybić, proponując wymianę hetmanów.
Przeciwnik podstawił hetmana. Okej. Ile mamy minut nagrania w ogóle? Dobra, to gramy kolejną partię. Bo to tylko 6 minut było. Okej, znowu kolor biały. Zaw Aung Chess. Dobrze. No i lecimy dalej. E4. Mamy wreszcie E5. Skoczek F3. D4. Mamy partię szkocką. Mój ulubiony wariant, wariant Pottera. Goniec tutaj jest pierwszą linią. Ja gram tutaj taki wariant przez hetman E2. Bardzo ciekawe rzeczy dzieją się po skoczku tutaj, ale najpopularniejszym ruchem jest tutaj ruch pionem. Jeszcze można grać skoczek tędy. Jeszcze jedną opcją, no ale to nie jest akurat opcja. Można jeszcze hetmana tu grać lub hetmana tu. To są ruchy różne. Czasami ruch A, H5 w tych pozycjach występuje. Można wtedy goniec tutaj wymienić gońca jednego. I na piona tutaj po prostu można wymienić, stwarzając presję. Ok, mamy ruch D6, czyli najpopularniejszy ruch w tej pozycji. Dobrze. W tej pozycji tutaj. To tutaj ja lubię zagrać gońca i na to się przestawiać jakoś tędy. Zaraz zagramy długą roszadę i będziemy próbowali różnego rodzaju ataku. Tutaj, tutaj. Dobrze. Tę pozycję znam, miałem wielokrotnie. Aż zawsze mniej więcej w tym momencie się kończy moja teoria, więc kiedyś będę musiał to podrasować. Mogę zagrać długą roszadę i na gońca tu po prostu gram F3. Zawsze mogę zagrać F3 i to kontroluję wszystko. Ok, zagrałeś tędy. Mogę zagrać tu pionkiem. Bić nie można. Wisi, atakuje skoczka, jak skoczek zagra tu, to tu. Niech będzie. Na to posunięcie to okej. Tak grasz w szachy. Dobrze, czy mogę zagrać po prostu tędy, atakując tutaj? Wygląda bardzo przyjemnie. Bardzo przyjemnie to wygląda. Okej, tędy. O. Mogę zbić. I na bicie zagrać szacha. Ale mogę też po prostu tędy zagrać. Albo tędy. Albo skoczka podciągnąć. Bardzo dużo jest tu możliwości. Teraz tylko wybrać tę najlepszą. Podoba mi się ruch H5, żeby potencjalnie wybić, chociaż widzę, że jest tutaj jeden mankament, czyli że po wybiciu może nastąpić wymiana hetmanów. Ok, to wybijemy teraz tędy. On wybije pioneczkiem. Mógłbym wybić tędy, tędy. Bo po zagraniu tędy jeszcze przeciwnik ma taką możliwość, więc być może ruch F4. Może po prostu jakieś wprowadzenie skoczka do gry atakując, tylko wybicie, wybicie, hetman wybija. Może jakiś tutaj. Może po prostu wieża E, żeby związać skoczka.
Ale podoba mi się F4. Chociaż F4 jest bicie, bicie i tutaj potencjalnie tracę gońca. Z F4 trzeba uważać. A, wprowadźmy gońca do gry sobie po prostu. Stwarzam jakąś presję na tej przekątnej i spoko. No i co? Kombinujemy dalej. Ok. Przeciwnik wygania mojego hetmana. Jakieś porąbane ofiary to tu nie wchodzą, nie? No raczej nie. A tu, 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 tu. Tej. No ale to zawsze ma tutaj po prostu. Kurde, aż chce się liczyć takie rzeczy. Hopsa, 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 hopsa. Hopsa. Hopsa, hopsa, hopsa. Hopsa. Kurde, czekaj. Tu, tu. Może jestem powalony, ale... Ja tu liczam. No ale to mam to. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Nie, nie, przesadzam. Przesadzam, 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 ale ciekawe. Aż kurczę. Tu, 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 tu. Tu, tu. A ten ruch mi. No bo na to on niestety ma taki ruszek. Na to muszę wymienić hetmany. No trudno. No trudno. Nie no, przesadziłem z tym liczeniem wariantu, ale... W sumie bardzo cię będzie ciekawiło po partii, czy ma to prawo wchodzić. W ogóle na to chyba mogę pomyśleć o takim ruchu i na to jeszcze wtrącić tu. Pewnie w komentarzach napiszecie, co ty liczyłeś. No ale ciekawiło mnie to. Ostatnio za dużo się naoglądałem editów z jakimiś powalonymi święceniami hetmana.
Nastąpi wybicie. Ja mogę wybić, tak? I na to wybicie wtrącam bicie tu. I na wybicie tu dopiero odbijam tędy. On odchodzi gońcem. Ja mogę zbijać z szachem w sumie. Wtedy. Kurczę, to jest kosząca. Ruch tutaj, no to mogę wybić. Okej, tędy w ogóle. No to mi się dla niego nie podoba, mogę wybić. To wygląda świetnie. Okej, bicie, bicie. Tutaj. Na to biję tu. Grożąc tu, tylko on mi zagra tu. Nie, nie może zagrać wtedy tu, a wisi mu tu. Nie może też tu podejść, może tu podejść. Taki ruszek jest. Okej, no to tu grozi tutaj. Nie widzę, jak tego piona bronić. Nie można odejść skoczkiem, bo jest związany. Po odejściu królem jest mat. Więc to wygląda dobrze. Grozi bicie. Okej, dwóch aktorów to bardzo sympatyczna sprawa. No dobrze, to co? Robimy analizy. Dobrze, najpierw analiza partii numer 1, 93,3 dokładności. Zobaczmy, co tam poszło w tym naszym Rossolimo. Nastąpił sobie taki wariant. C3 teoria, D4 najlepsze, bicie najlepsze, skoczek tu najlepsze, bicie tu słabe. Taki ruszek rekomenduję. Dobrze, a co potem? To skoczek tu? Czy goniec tu? Tak komputer gra? Okej, co? Na powrót pewnie jakieś skoczki od skoczki występują. Aha, po prostu roszada. Komputer sobie oddał piona, jest zachwycony, bo ma dużo motywów. Okej. Dobrze, ja zagrałem praktyczne bicie. Zagrałem pionem do przodu, zrobiłem roszadę, zagrałem E5, wybiłem skoczkiem. Wprowadziłem wieżę do gry. Zagrałem tutaj G4. No to na taki ruch bym się chyba nie zdecydował. Teraz widzę, że tam nic nie tracę, a z drugiej strony jakieś ustawienie cofka gońca nie wygląda to jakoś najwybitniej. Okej, przeciwnik zagrał tędy. Skoczek, bicie, bicie i chyba tu po prostu. Tak? I mamy po zawodach. Chociaż czy to jest takie oczywiste? Okej, hetman tu i groźba mata. No to faktycznie jest to całkiem oczywiste. Nastąpił hetman tutaj. Przeciwnik zrobił roszadę. Zagrałem widełki. Odszedł gońcem. Dorobiłem sobie hetmana z szachem. Zabierając wieżę, zbiłem pionka. Odszedł. Zagroziłem hetmanowi. Odszedł. Wybiłem. Wybiłem tu.
Wybiłem, przeciwnik podstawił. No, taka bardzo prosta partia, nie bardzo mogę się do siebie przyczepić, bo dopóki nie wiesz, że taki ruch jak B4 działa, to nie ma co go grywać, nie? Bo to jest linia bardzo komputerowa. Komputer jest zachwycony, ale czy ty jesteś pewien, że na to chcesz iść, jeśli nie wiesz, że to jest dobre? Z pewno takie 200% z komputerem? Moim zdaniem nie. Dobra, analiza drugiej partii. W drugiej partii mieliśmy 88 dokładności do 68, wreszcie E5, wreszcie partia szkocka. Zobaczmy, co tam się ciekawego działo. No to tu mamy sobie wariant teoretyczny. Tu wiem, że występuje taki ruch, ale ja zawsze lubię sobie najpierw zacząć od prowadzenia tu, zagrania skoczka, znaczy gońca, ustawienie się tędy, roszada, już jest super pozycja. Od razu H4, okej. Tu słaby. Goniec tutaj. Trochę nie rozumiem idei. Chodzi tylko o połączenie wieży i wyprowadzenie, bo co tak zagra sobie tędy? Może komputer jest sprytny i mówi wybij, wybij i wybij. Aha, po prostu wprowadzić wieżę do gry. Ma sens. Ma sens to na pewno. Zagrał tędy. Ja zagrałem tędy, tutaj, tu, tu. Przeciwnik zagrał tędy i to był ten powalony moment, w którym liczyłem nieistniejące warianty. I tutaj. Bardzo mieć... Ja wiem, domyślam się, że komputer na to mówi minus 5, czarny wygrywa. Ale po prostu chętnie to przeanalizuję sobie. Król bije. Okej, coś się silnik zaciął. To ta analiza może coś nie wyjść. Okej, minus 1 w ogóle tylko. Czy tak naprawdę? No tu, tu, tu. No chyba, nie, o królem nie może być. Hetman tu, ja liczyłem tak. I na to tak. Tylko się okazuje, że w sumie ja tu i tak nie daję mata. I skoczek tu po prostu jest. I to. Okej, czyli to była chora mrożonka, ale ciekawa na pewno. No, ostatecznie odszedłem hetmanem najprecyzyjniej. Mnie się wydawało, że przeciwnik po prostu powinien wybijać. Stwierdziłem, że wtedy wtrącę tędy. Przeciwnik wybije tędy, to ja wtrącę tędy. Król zbije i zagram sobie tędy. Takie coś liczyłem. Albo wtrącę szacha. No i że niby równy materiał, ale ten król... Okej, i się zgadzało to, co liczyłem. Natomiast nastąpiło D5. Wybiłem, wybiłem, zagrałem goń. Uuu, zagranie gońca. Hetman tu. No tak, bo ten skoczek to tak nie bardzo może tego bronić, bo jest tu trata pionka. Chyba bym bił gońcem, tak jak wskazuje też komputerek, żeby naciskać tutaj. Okej, goniec E5 niby nie najlepsze, tylko nastąpiło bicie. Co przeciwnik? Okej, faktycznie mógł się na tą wieżę zdecydować.
Ja myślałem o... Aha, taki ruszek by nawet się nie mógł sprawdzić. No to w sumie troszkę przeoczyłem, bo chciałem w pierwszej chwili o jakichś takich ruchach, o takich ruchach myśleć, a przecież tu mi spada figura. No to po prostu tu, tu i przeciwnik może się tu zasłonić. I nic tutaj w ogóle nie mam. Okej. Więc nastąpiło koń bije E5, hetman bije E5 i przeciwnik dokonał ostatecznej samodewastacji. No i dobrze. Kolejne dwie wygrane białymi, bardzo się cieszę, zbliżamy się do rankingu 2200, jak widać już brakuje nam tylko 7 oczek, także fajnie. Odcinek, nie, pewnie jeden z dłuższych w serii, choć w sumie nie wiem, trochę będzie rzeczy do wycinania. <laughs> Pozdrawiam mojego montażysty Hambumbelu. W każdym razie zapraszam do lajkowania filmu, subskrybowania kanału, napisania w komentarzu, co sądzicie o dzisiejszych gierkach. No i co, widzimy się jutro. Zapraszam na codzienne Daily Shortsy też, które mają coraz fajniejsze wyświetlenia i wrzucam. Możecie podsyłać swoje partie, swoje brylianty, swoje ciekawe pozycje, w których znaleźliście coś intrygującego do mnie na Discorda. Link do Discorda macie w opisie. Ja z chęcią nagram fajny shorts, informując też, od kogo to dostałem i tak dalej. I myślę, że może być fajny content z tego, także zapraszam. Do następnego. Elo!